Tobie chodzi tylko o łóżko, a ja jestem małą kaczuszką, której trzeba miłości i wsparcia i czasami czegoś do żarcia. Proszę, zostań czasami do rana, o pięknej żonie rzadko mów, czasem wykup na kartkę szampana i złotą rybkę dla nas złów. Że się wkrótce dla mnie rozwiedziesz, tak mi czasami skłam. Czasem powiedz, że ze mną wyjedziesz już nigdy, nigdy sam. Tobie chodzi tylko o łóżko, a ja jestem rajskie jabłuszko, które pragnie miłości i wsparcia i czasami czegoś do żarcia. Czasem kochaj mnie po trzeźwemu, o wspólnym koncie słówko rzuć, czasem przedstaw mnie gdzieś znajomemu, nie mów, że wszystko muszę psuć. Na rozstanie nie mów, to zabieg, ładniej kochany znów. Czasem wyśnij coś dla mnie na jawie, nie żałuj paru słów. Tobie chodzi tylko o łóżko, a ja jestem takie cacuszko, które pragnie miłości i wsparcia, nie tylko czegoś do żarcia. Proszę, odejdź bez bicia i grzecznie jak z telewizji dżentelmen. Ja do dzieci, rozumiesz, koniecznie i ukochana to był sen. Że się wkrótce do mnie odezwiesz, tak mi pod drzwiami skłam. Z czasem zamień się w taką poezję, którą jesteś, którą byłeś ty sam.